To. Jeszcze większej razy traci.
Czemu idziesz w A nie za piłką?
No właśnie, nie, nie.
Jak ja, jak ja kiedyś broniłem w szkole, to zawsze szłem za piłką.
Gdzie kupiłeś? Na tym sporcie. Ale jak dostaniesz, a jak dostaniesz zrotowaną piłkę, to już większe szanse są, że pójdziesz, że obronisz w ciemno niż yy, normal, niż na wzrok.
Ale W galerii? No. Ciemno i... No ale jak nie pójdzie zrotowana?
On by bardzo dokładnie, to też ma sprawa.
No tylko ten był jeszcze nie pamiętam. Ty, Pęcu, y, krócej bronisz od Pundasa.
Ja tak się dostałem, dostałem do piłkami, więc zazwyczaj. Idę chyba zmienię rękawice, bo te są takie bardziej na No dobra.
No mm.
Które? Pokaż no, które?
Boga? Boga to nie pozorny.
Dobry ten bramkarz, dobry ten nawet.
Dostałem obydwie. No.
W drugiej połowie powinniśmy to wygrać.
No, druga to...
Będą zmęczeni.
No, bo mają jednego na zmianę.
Rzut. Mogliśmy, mogło być dwa jeden.
No tak.
W górę, w
Ale oni też.
No, ja ci Ale ten bramkarz to
górę.
Ale my, my patrzymy pod naszym
jest taki kur... No, ten bramkarz
Jeszcze raz, szybciej, raz, dwa podanie.
względem. Oni wiedzą, gdzie my strzelać, nie?
Szybciej, szybciej.
On by go prawie głową do poprzeczki dostałem.
Spalę no, Zawcio, Zawcio, sorry za tą wrzutkę,
Rado, nie spal.
No, to jest dobre
Pograj,
za mocno.
chłopaki.
Kubusiu, ruch.
Dopiero go za
To była dobra wrzutka.
Świetnie, brawo, nabiegamy.
Ale go zapiął. Aj, jeszcze to sito.
A prawa noga do dopracowania.
Nie?
Brawo!
Z niczego!
Groszek!
Groszek!
Jak nie?
Ten, temu bramkarzowi trzeba strzelać nisko, bo on jest, on jest wysoki, więc Brawo, Kaju.
Nie będzie dobrze bronił.
Groszek! Z niczego. No. dwa jeden.
To nie było tak z niczego. Podbiegł po prostu i strzelił.
Jeszcze sądziłem trzy dychy. No ale no z niczego.
Wiedział, że już nie podawać, tylko trzeba strzelić.
No z niczego jest.
Nie, czy to był Nie wiem, czy zmienić te rękawice, czy nie.
Alan, Alan, tutaj jeszcze szybciej, jeszcze
W drugiej połowie będą zmęczeni, bo mają tylko jedną zmianę. Złe są
No właśnie.
mocniej.
usztywnione.
Przyjęcie, podanie i
Właśnie, Ale źle
Dobrze są usztywnione.
zdobywamy teren.
kalkulować, ale pod jednym względem są dobrze, a
Dojdź wyżej.
Się rzucił na to.
Kuba wyżej, Kuba wyżej, już.
pod drugim źle.
No, oni będą zmęczeni.
A
I
Oni są
Mirali
jedziemy, Rado.
zmęczeni.
dostanę... Ja to chyba ugotuje.
Trenerze, mogę ten jeden koksów jest tam na
Do szatni?
Tak.
ataku Shirango. No.
Ja!
Gość takie ma ciało, że gra walnie, to się nie podniesie.
Proszę ktoś łyknąć? Każdy dałby się
Trzymaj,
Ten mnie tam
łyknąć,
trzymaj.
ktoś walnął, widziałeś?
może nie, no mało.
No.
O, Łukasz, Łukasz, Łukasz.
Seba, dałbyś się łyknąć?
Ja też. Nie mogę dawać picia. Ja też nie mogę. Dlaczego?
Bo mam zajada.
Super. Obieg ostry, na co czekasz?
Ostatnio, patrz, widzisz jakie czarne?
No.
To właśnie to była opryszka.
Ostry, czytaj takie rzeczy, to nie jest na mój krzyk.
Mam aftę.
Łukasz, to nie na mój krzyk, czytaj takie rzeczy.
Radio.
Brzęku, wracamy.
Piotr, możesz się łyknąć, jak nie masz.
Łukasz, co tu robisz?
To moje.
Dwa buty leżą.
Ale też za dużo nie mam. Dzięki, nie dotknąłem ci tego.
No.
Wróć, ostry, wróć, jak cię woła, wróć.
Jedną akcję sobie ja zawaliłem trochę.
Skok ma być, nie uchylaj, skok i do piły.
Nie trafiłem sobie w bramkę.
Ale mu podskoczyła się to. Nie lubię tak.
Brawo, brawo, Alan.
Trzeba grać.
Ale jak?
Chłopaki, doskakujemy do nich teraz, ręce szeroko, blisko jesteśmy.
Obudź się, tam
Łukasz, co tu robisz? Gość szesnastką szuka przestrzeni.
Ale ta piłka ostatnia badziewna była.
Odwróć się, nie daj grać.
Nie za długą siłę.
Są starsi, nie?
No, dwa
No to
No to raczej.
lata.
raczej.
No to raczej. Nie młodsi.
O dwa lata?
No.
No.
I podobno trzech na lewo gra dwa zero.
Tak.
No.
Co? Trzech gra co?
No to pewnie dwóch z dwa zero.
Tam ten bramkarz.
Ten napastnik
Ten z dziesiątką chyba nawet dziewięć dziewięć gra.
No tym bramkarz. Który? Co?
Dziesiątką.
Nie, mało prawdopodobne.
No tak, tak, tak.
Bramkarz to ma dziewiętnaście lat już.
Nie dziesiątką, tylko jak dużo tą siódemkę, bo on kurde...
Ha!
Graj, graj Rado!
Jak jak głową do poprzeczki.
Góra! Graj!
No, ten bramkarz to wieża Eiffla.
On pobiegnie, jazda Maćko!
Ty do mnie mi napisałeś wieża Eiffla, a ja mówię co?
Jest Bączek, super!
Wieża żyrafy czy co?
Trudno, trudno, nie fauluj, nie fauluj tu, tu.
Ojej.
No.
Wieża...
Podwójna wieża Eiffla.
No. Bramkarz to seniorzy.
Miał szansę, ale przegrał fizycznie troszkę.
No, ale mu podał.
Tak.
Wstaje mu to jest... Nie, bo oni są, oni są lepsi fizycznie bardzo.
Za lekko się wypuścił. No bo
To siłowo może lepsi, ale...
Jak są lepsi fizycznie, to wiecie, jak sobie można radzić?
Technicznie.
Przyjmować i szybko podawać i tyle. Szybciej się piłki pozbywać, nie doskoczy wam. Po co wyszliśmy tutaj nawet to łatwo było.
Ale Pondi dobrze zrobił tą akcję na No, zdobyli się to obroni.
No, co gość. No, dobry.
Dwa jeden jest, a powinno być trzy jeden, gdyby nie piłka.
On zrobić logika, ale dobrze, że mu to wyszło.
Pierwsza kupa na, na moich butach.
I po co się wracają do góry?
O. No idź Maćko, no
Kuba, Kuba, chodź na koło, ale jak wybijemy pierwszy po piłę.
Wow, wreszcie coś. Oni mają w rożnych większe szanse. Widzisz?
Z Lindziakiem mają
Jak lindziak.
Jak ma się...
takie same. Komary by dostać, jak będzie koniec.
Gości i mają jednego z No tu przy lasie to najgorsze komary.
No wow.
Las taki duży jest.
Dawaj, Pondi, dawaj!
I przy wodzie.
I w górę Alan, ostry pod linię, pod linię ostry!
Przy lasie i przy wodzie najgorsze.
Ale tak mamy większe szanse.
Super, i góra!
Ja?
Pietrek, no.
Dawaj, Bąku, gotowy?
Nie będzie zawsze twarz.
Odpal ostry!
Już latają komary.
Oj, to jest, widzicie, prowadzenie piłki w przeciwnika. Nie, Kuba, nie graj!
Dobra. Ja ma rękawice, to są lepsze.
Jedź, Wojtek, ty! Krzyczałem, nie graj, bo był na spalonym, Maćko, dobranoc. Nabiegamy!
O Boże.
Rogalika jak blisko teraz.
Utrzymaj w grze.
No i w koło nie sądzę.
No.
On już kręcił.
Uważaj!
Tam gdzie był bączek.
No komary.
Prawa noga.
Dobrze, no dobrze zrobił, przynajmniej nie mamy komarów.
I komary jedno.
Nie straciliśmy wtedy.
No. To są komary.
Już nie.
Bączek.
Viper, jedź!
Ja to jest wszyscy nie wiem gdzie.
Nabiegamy!
No.
Co?
Był spalony, Jezu.
Dobra. Nie wiem.
Rado, dobra decyzja, jedno tempo szybciej, super! Łukasz, Łukasz, widziałeś, co się stało? Mówiłem, żeby utrzymać piłkę. Lewy pomocnik.
Sikor.
Ja.
Chodź. Co ściągasz?
Co ściągasz?
O Jezu.
Myślałem, że mam bluzę.
Chodź, ostry! Dawaj, dawaj, dawaj.
Myślałem, że mam bluzę.
Dawaj.
No bo bluzę masz.
Ale pod spodem.
Łukasz, patrz. Dwa razy ci krzyknąłem jedną rzecz. Utrzymaj w grze. Utrzymaj w grze, to znaczy daj podanie takie, żeby utrzymać. Ty wziąłeś taką rzecz, chciałeś utrzymać piłkę, po prostu zastawić.
Brawo.
Ok? Utrzymaj w grze, czyli podaniem utrzymać się przy piłce. Ruszaj sikorka i jedziemy, ścinaj do bramy.
No taka piłka.
Damy.
Mamy piłę. Jest Wojtek do trójkąta. Brawo, brawo.
Gdyby mu trener nie krzyknął, Wojtek by
Jo, ale klepa.
Lewo mógł przejść.
Nie idź, Alan. Przyjmij. Masz przez tył, szybciej. Super.
Wojtek będzie miał długo bramę.
Wojtek chłopie prawie wszystkich przeszedł.
Wojti jeszcze wcześniej. Wedi, dawaj na dynię.
Ale bo to...
Na luzik.
Tyle, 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 tyle.
Nie dajcie.
Bolku w polu karnym będzie w
Oprócz dla Wojka to tu
Spokojnie.
polu karnym właśnie.
Wedi, Pączek,
No właśnie.
Jeszcze lider.
zamykamy.
Mały, a to to duzi to.
A ty Ale człowieku.
Ale uważaj, komar. Ja jestem większy od Beja.
Tak?
O cztery centymetry.
Ja!
Brawo!
Wow!
Super, brawo.
No, mówiłem, że będzie?
Nie wydaje się, że jestem większy.
O, jeszcze Nie ta bramka.
Kogo?
Brzęku.
O cztery centymetry od Beja jestem wyższy.
Brzęku? No.
Nie wydaje się.
Ale, ale mnie oczy pieką.
No. Od kogo? Od Beja jestem cztery centymetry.
Ile ty masz?
Ile ty masz?
To tam od razu
Ile ty masz?
Sześć.
widzę doskoba i taką połowę.
Ile? Sześć.
Ale ty mokry już jesteś, chłopie.
O, o, no to jestem od sześć centymetrów.
Chłopie, jak on tak biega, no to co się dziwi?
O. Masz metr sześćdziesiąt.
Jeszcze jesteś grali ja, ja, ja też jestem.
Ja jestem drugi największy w klasie. Klasie. No właśnie.
Jak ty nie.
Ja ty niedługo będziesz miał metr dziewięćdziesiąt.
Nie, grałem trochę.
Ty nawet nie jest od szesnastu do
Drugi
Wedi, po
szesnastu.
A jak on jest dorosły, to już ma dwa metry.
co tam idziesz?
No tak.
Wedi, po co tam idziesz,
Aha, bo to jest,
Tak?
jak jest piłka w
to jest mniejsze boisko.
Piątki
środku?
Ale to jest mniejsze boisko.
przyłożyłeś w siatkę? Piątmetrową? A będzie ile ma?
Teraz przesuń.
Nie, dziewięćdziesiąt, nie?
Nie, metr dziewięćdziesiąt dwa wiem.
No, dziewięćdziesiąt pięć.
Ej, ale mamy je...
Więcej nie?
Ej.
Ja będę metr dziewięćdziesiąt dwa albo więcej.
Więcej. A tak to ma sto.
Ej, ale,
To
Ja będę miał metr dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt jeden.
ale oni mają... Ej, ej.
Ile?
Seba.
Mielcu ma...
Metr dziewięćdziesiąt albo metr dziewięćdziesiąt jeden.
Ma sto osiem.
No to on tak sprintem chłopie przebiegł.
Mielca boisko ma sto
Trzy metry.
I bo tak,
osiem i coś.
Będę miał metr Szkoda, że
Bolt chłopie.
Wiesz dlaczego wiem?
żaden komar.
Skąd wiem, bo mój kolega to tak, że to tak wariował na punkcie Stali Mielec po
Chłopie, wyobraź sobie, jest komar, który wszystko nie robiłeś. Wyobraź sobie człowieka, który ma trzy metry.
Nie ma.
prostu.
Co to to?
Slender, wiem, wiem.
Nie ma. Bo boisko
A nie, nie ma. Najwyższy to ma dwa
Ej, ale mamy
Stali Mielec ma sto
metry sześćdziesiąt
jednego plus.
osiem i coś.
dwa.
Ej, ej, Sarcia, ale
No.
czterdzieści trzy.
mamy je, jedną, je, jeszcze szansę.
Mój kolega wie,
Co, mierzyłeś metrem?
Stadion, linijką.
nie, sześć.
Ale stadion stali
Nie,
Nie, ale że mamy, oni mają strasznie niedokładne podania.
jest. Tak? No. No bo oni grali w Lidze Mistrzów też.
No może on jakiś wysoki.
No i tak samo.
W Lidze Mistrzów. Grali w Lidze Mistrzów kiedyś.
Karny.
Nowakowski jest w Asseco Resovii najwyższy.
O kurczę, fajnie.
Najwyższy. No.
Albo Perłowski.
Nie.
Dobrze.
Nie, Nowakowski jest wyższy.
To strzela!
Rado. Rado.
Pondi, strzel karnego!
Złap oddech, złap oddech, Rado.
Ej! Idź strzel Pondi karnego!
O, karny, karny. Karny?
No.
Dopiero teraz wszystko strzela.
Nie? Tomku.
Moment, panie sędzio. Tu jest jedenaście metrów.
Jezus.
Ha, a to jest blisko.
Oni z ośmiu strzelają na piątkę bramkę. Tak.
To jest dziewięć. To jest dziewięć.
Jest dziesięć.
Geniusz.
Dziesięć.
Geniusz.
Dobra, Jezu.
szesnaście minus pięć jest jedenaście z
Liczyć nie umiem.
Bo mógł strzelić.
reguły.
Dawaj, Bączek.
Czego w środek?
Jezu!
Ja.
Jezu!
Czemu w środek, Bolku?
Yeah.
Czemu w środek?
Ziemia i w bok.
Kontra!
Szybciej, Alanek.
Jezu.
No właśnie,
Maćko mógł strzelać, Maćko zawsze.
Wiktor się by się tak. No, Maćko ma zimną krew zawsze do karnych.
To też.
Graj, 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 graj.
Maciej powinien strzelić karnego.
No ja też jestem za tym.
On ma Jak sobie wywalić, to
No ale potem będzie, będzie na niego, że
Bo szybko wybijają.
Patrz ten, obiedzień.
nie strzelił.
Ale Praciej
No, bo sobie wywalczył teraz nie będzie się bije.
No to w sumie racja. To też tak.
Ja bym dał Praciejka, bo
Brawo, Kicia.
Ja nie chcę strzelać karnych.
Praciejek zawsze ma zimną krew. Albo zawsze, a nie, zawsze się.
Zawsze dobrze strzela karne.
Albo Sikora też bym dał.
Zawsze dobrze strzela karne.
Nie, ja bym dał tego.
Z Mielcem strzelił.
Nie, nie dawajcie, bo ja ciągle
Pracieja bym dał.
Nie było!
albo...
No podniósł rękę i co?
No to on nie widzi, no to stań tak, żebyś widział.
Co jest tam lepiej trenerowi krzyknąć?
No właśnie.
Spalony, nie?
Był?
Nie było, czternastka tutaj trzymał linię od ten. Nie trzyma.
Bramkarz trzymał linię.
Który to? Ja.
No bramkarz trzyma linię. Przecież on też jest zawodnikiem.
No tak, przecież trzyma, nie?
No właśnie. Co, on nie jest zawodnik?
No, przecież to jest zawodnik.
No, no nie, on nie jest zawodnikiem.
To bramkarz trzyma linię.
My, on, nasz napastnik by sobie tutaj.
On jest bramkarzem. Dobra.
Pod bramką.
No właśnie.
Ciągle. I właśnie tak
Ale gra. Podaje, broni.
No tak, tak, jest. To prawda.
No, jakby nam tak stali.
Szkoda, że się bramkarz nie liczy. Jakby się bramkarz nie liczył, to by
Byśmy szatni mieli.
Bramkarz to też musi mieć A,
spalonych nie było. Było.
To by nie było spalonych.
Jak wychodzą sam na sam, może być podanie dla bramkarza.
No fajnie by było, jakby nas w ogóle nie chcieli atakować.
Do pustej bramki.
Tak, żeby tak ten
Ale ten,
A no!
kurde taki olbrzym na ciebie jedzie i ty musisz to
To jest dobre.
Ciekawe, czy by się jeszcze jak mówiłem, jakby wszyscy stali w miejscu.
wytrzymać. Na przykład z, z Małopolski, kurde, taki olbrzymy tam to jeszcze
Jeszcze jesteś mądry.
No, wyobraź sobie poniósł.
mówisz, ale komar.
Co pądzi?
Nie
Pądzi.
Graj, graj! Przygotuj, graj pierwsza, nie spal, graj!
Nie ma. Nie ma spalonego.
Czemu nie w górę?
Troszkę nierówno.
Do końca Kuba.
Nie ma spalonego, nie ma mowy. Ojej.
Nie,
Brawo, brawo,
O,
tam bramka.
brawo.
tam by ładnie pakował.
Do końca Kuba.
Dokładnie, jakby miał to by było.
A no to bramka dwa dwa.
Opie bracie leży taka deseczka. Pamiętasz? Ten kolega. Alba.
Tak jak Neymar.
No, pozostało mu tylko gryźć trawę.
To było... No.
Przy siłowni wysoko.
A! Opie bracie leży na tej trawie taka deseczka malutka, nie widać go.
Byśmy byli mali, to by byłoby
Deseczka.
No tak chłopie leży taka deska na trawie.
To jest, to nie jest.
To jest tego, ale się nie...
A? Komar.
Chłopie komary tu.
A to żeby u nas każdy miał, ci, którzy mają mniej niż metr pięćdziesiąt, to żeby wszyscy mieli, ci, którzy mają mniej, mniej niż metr pięćdziesiąt, to żeby mieli metr pięćdziesiąt.
Komar to. To nie masz tak jak mój brat. Mój brat jest uczulony na ugryzienie komara.
O ja!
I mu, i mu, jak go ugryzie cokolwiek, od razu mu puchnie.
Przekichane. Patrz, brama. O fuck you. O, brawo, Sikor!
Brawo! Rozumiesz? Raz tu go ugryzł, nikt nie widział, tak mu spuchło, tak o.
Korka. Jak go wygryzie w...
No a jakby, jakby go tam ugryzł, mówię.
Patrz, mam... Pokaż, pokaż korki. Mamy takie same.
No tam... Jeszcze to komar mnie tak nie ugryzł.
A nie ugryzł.
Tak? No.
Nie dużo razy.
Tak.
Chodź tu. A mój brat ma uczulenie na
A gdzie?
Patrzcie na Czekiego.
ugryzienie komara.
Widzicie Czekiego?
Tak? No siadaj, Kaziu!
Biega za nim. Patrzcie na bramkarza.
Widzicie Czekiego teraz?
No.
Wszystko go interesuje, tylko nie piłka.
Aha, dobra.
Patrzcie.
Gej.
Karny będzie zaraz.
To jest Berek. Widzicie?
Berek.
No.
I tak by wpadło. Co z tego, że dzieciaki się bawią w berka i tak by wpadło.
Berek.
No nie dobra, to tam to jeszcze.
Berek. A taki usieka, on go goni.
Ten tu, bawią berka.
Jeszcze połowa
Berek,
Berek.
musi minąć.
berek, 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 berek.
No.
Nie bój się, berek, berek, berek.
Nie, bo berek.
Berek, berek, nie bawi się.
Berek nie bawi się. Berek nie bawi
Berek nie
Berek nie bawi się.
się.
bawi, nie, berek nie
Nie bawi się.
O, wystarczy,
bawi się.
Berek nie bawi się. No i fajnie.
Hermanowa, Cracovia.